Tam siedzi Helgenju. O, tak się denerwuję, że zaraz zacznę piszczeć.
Brak czasu. Wchodzicie na scenę za 5 minut.
Wielka godzina zbliżyła się. Ziemia i ocean kłócą się. Uskok się rozwarł, nadciąga potop, a wasza osada popłynie z wodą. Nie czas na modły, to czas paniki, gdy ta osada spadnie na dno Atlantyku.
Do Pacyfiku, grafomanie!
A więc to nie my!
Będzie mokro, ja jestem Porto, super osioł, ziemia pęka jak nić, więc chodźcie z nami, jeśli chcecie żyć.
A ci, którzy ocalą was, to osioł i ja!
Ostrzegałem, by nie mówić o Nibiru!
Uwaga! A masz!
Już!
No, zobaczmy teraz, kim ten straszny mnich naprawdę jest.
George Avocados?
Jestem O, nieważne. Zgadza się, to jestem ja.
Tak, nareszcie! Wiedziałem, że to pan jest złoczyńcą.
No dobra, złapaliście mnie i pewnie się zastanawiacie po tylu błędnych trafieniach, czemu teraz?
Właściwie nie, wcale nie. Wiedzieliśmy, że pan jest zły.
A więc dobrze. To, co powiem, was nie zaskoczy. Wszystko się zaczęło od mojej porażki w polityce. Nie miałem wyjścia, musiałem przejąć rodzinną farmę, hodować awokado. Wszystko szło doskonale, dopóki wy, młodociani detektywi, nie spaliliście mi plonów! Próbowałem szczęścia jako chiromanta. Lecz gdy interes upadł, kontynuowałem rodzinną tradycję i zostałem pospolitym złodziejem. Namierzyłem diament awokadów, skradziony przez mego ojca. Okazało się, że faktycznie służył jako gałka w drzwiach, jednak nie w kryształowym zdroju, lecz w drzwiach do biblioteki Burlington. Gdy dowiedziałem się, że jest wśród rekwizytów przysłanych na przedstawienie, zatrudniłem się tutaj jako dozorca. Nikogo nie wpuszczałem do piwnicy, by mieć czas go poszukać. Ukryłem truchło brata Serry w szafie i przebrałem się za niego. Znając naiwność mieszkańców miasta, wiedziałem, że będę mógł dalej szukać. I wszystko by mi się pięknie udało, gdyby nie ten ambitny Vincent Van Ghoul!
Mła?
A brązowa maź, która była w piwnicy.
Właśnie! Guacamole! Oddajcie mi diament!
Niech no rzucę okiem. Ten kryształ to diament.
Ale moment! Skoro był pan mnichem, dlaczego był pan na próbach?
Nie byłem. Uznałem, że to wy, wścibskie dzieci, złapałyście mnie, bym się ujawnił.